Naszym zadaniem było odwrócić trend malejącej świadomości marki Fanta pośród nastoletnich użytkowników. Aby to osiągnąć, musieliśmy zmienić sposób postrzegania marki przez młodzież i przekaz z nudnego uczynić innowacyjnym. Postanowiliśmy skorzystać z faktu, iż młodzi ludzie lubią flirtować w sieci, ale czasami nie bardzo wiedzą, jak rozpocząć flirt. Tak oto wpadliśmy na pomysł stworzenia użytkownikom możliwości zabawy z Fantą, pomagając im w rozpoczęciu flirtu w ich naturalnym internetowym środowisku, w którym przywykli spotykać nowych znajomych. Nawiązaliśmy współpracę z największym młodzieżowym portalem społecznościowym moja generacja kropka p l, na którym stworzyliśmy specjalną aplikację Fanta Flirt, umożliwiającą użytkownikom wysyłanie do siebie animowanych flirtów. Używanie aplikacji było niezwykle proste. Najpierw trzeba było znaleźć kogoś, kto nam się podoba, a następnie kliknąć ikonę Fanta Flirt na jego lub jej profilu w M G. Następnie można było albo napisać własny opis, albo skorzystać z gotowców dostępnych na stronie. Większość użytkowników nie ma zwyczaju dołączania własnych zdjęć do profili, dlatego stworzyliśmy im również możliwość skorzystania z awatarów bazujących na postaciach z telewizyjnej kampanii Fanty. Na koniec pozostawało wybrać animowaną e-kartkę, wysłać ją i czekać na odpowiedź. Wszyscy użytkownicy mieli własne foldery Fanta Flirt, w których mogli przechowywać całą swoją flirtującą korespondencję. Flirt z Fantą był równolegle wspierany przez spoty telewizyjne i reklamy w prasie młodzieżowej, które kierowały czytelników wprost do portalu Moja Generacja. siedemdziesiąt jeden procent użytkowników Mojej Generacji kupiło Fantę podczas wakacji, a osiemdziesiąt jeden procent z nich chciało, aby Fanta stworzyła kolejną tego typu aplikację. Z reguły młodzi użytkownicy portali społecznościowych nie lubią komercyjnych aplikacji na swoich portalach. Od maja do lipca świadomość marki Fanta wzrosła z czternastu procent do dwudziestu trzech procent. Był to najwyższy rezultat osiągnięty od dwóch lat, a do tego najlepszy wynik w całej Europie, gdzie kampania była równolegle wprowadzona. sześćset siedemdziesiąt tysięcy flirtów zostało przesłane na Mojej Generacji za pośrednictwem aplikacji Fanty podczas letnich wakacji.